Hej ludziska. Nadszedł już 10. odcinek serialu. Dzisiaj będziemy świętować i podsumować nasz serial, w sensie, które sceny były śmieszne, jakie sceny sprawiały najwięcej problemów i tym podobne. Zapraszamy.
To ja może zacznę jako pierwszy. Najbardziej ciężką sceną było odebranie chorego Brutusa, ale nasz producent doskonale wszystko obmyślił i zrobił to, co trzeba. Oczywiście zeszło nam się z tym trochę, bo powtarzaliśmy to z 50 razy.
Stary, co ci jest? Przeziębiony? Masz grypę, czy inne gówno?
Lololol, zapomniałem tekstu.
A mi się najbardziej podobała scena, w której Bowser podpalił jaja policjantowi. I ja walnąłem taki tekst. Pewnie uciekł do teściowej, a w teściową uderzył meteoryt.
A mi się podobała scena, w której ci groziłem pistoletem. Tego dnia nie zapomnę, jak to kręciliśmy, zeszło nam się z 150 razy, bo ciągle się śmiałem, jak zaczynałem mówić swoją kwestię. Jak się nie zamkniesz, to ci strzelę tym pistoletem. Beretta jest najlepszym pistoletem, więc nie denerwuj mnie, bo pożałujesz. I żeby mi to był ostatni raz. Inaczej wiesz.
Ludzie, uciekajcie. Bestia atakuje.
Jestem waszym stwórcą. Przybyłem tutaj, bo mam wiadomość dla was i widzów. Jak zapewne wiecie, serial będzie składać się z 15 odcinków w sezonie pierwszym. Sezon drugi będzie liczyć 10 odcinków. Sezon trzeci, czwarty, piąty też.
A propos ten teges, to ty nas stworzyłeś? Te akcje, teksty też?
Przecież mówiłem przed chwilą, że jestem waszym stwórcą. Ja jako jedyny wiem o waszym losie, co będzie w kolejnych odcinkach, ale niestety samemu mi jest ciężko. Nie mam partnera, który mógłby mi pomagać w robieniu kolejnych odcinków tego serialu. Świat według Bowsera był moim pomysłem. Gdyby nie ten serial, to nie miałbym pomysłów na nic innego. Wszystko jest inne, teksty, tło, muzyka, efekty dźwiękowe, wszystko to zawdzięczacie mi, albo inaczej mówiąc, mojemu geniuszowi. Dobra, ja muszę uciekać do swojego świata. Pamiętajcie, ja jako jedyny znam wasz los, wy niestety tego nie wiecie. Jeżeli macie włosy nastawione na żel bądź na irokeza, to wiedzcie, że tam się coś mocno burzy. Trzymajcie się, życzcie mi szczęścia.
Trzymaj się, stwórco nasz. To co robimy, kończymy odcinek. Nasz stwórca przekazał nam sporą dawkę informacji o naszym serialu. Wniosek numer 1, kończymy ten odcinek.
Za. Za.